Siema, już po krótkiej przerwie. Wracamy tutaj, Passat już prawie skończony. Już jest wszystko poskładane, lampy zarzucone. Tylko małe, teraz jeszcze trzeba go podładować. Tu akumulator się ładuje. Tutaj, tak jak widać, jeszcze nie ma kratek na dole. Ale wziąłem się za wymianę tylnej lampy, bo była strzelona. Już ją wymieniłem, tutaj była dziura taka dupna. To jest ta stara lampa. O, tu jest dziura, można łapę wsadzić. Tu już w ogóle całe to gniazdo było rozwalone. Tu już się w ogóle ten plastik pra- praktycznie na niczym nie trzyma, jak w tej poprzedniej, no ale jakoś to jest. Żeby do tego się dobrać, no to trzeba ściągnąć tu oszczelkę. Tu trzeba odkręcić jedną śrubkę od dołu z tej listwy, żeby ona pracowała, żeby szło ją na tyle odgiąć. Tutaj mamy takie mocowania. Nie wiem, czy dobrze widać, u góry jest taka wajcha, na dole tak samo. I z tyłu jest jeszcze jedna. Wtedy dopiero cała góra nam odejdzie. Tu odginamy całość i mamy dojście do lampy. Teraz idąc dalej, tutaj z tyłu za tą lampą są zaczaski. Ja to pokażę na tej starej, po prostu będzie najłatwiej. Są takie zaczepy, wystarczy je po prostu wypchnąć i lampa nam wyskakuje. Jak już lampa wyskoczy, trzeba wyciągnąć tutaj ten plastik, trzeba go zsunąć na dół. Pod tym jest jeszcze jedna śrubka, trzeba ją odkręcić i wtedy cały, cała lampa nam wychodzi i możemy sobie ją całą wymienić. Ja już tu teraz składam to auto. Już pogoda się popsuła, leje cały czas. Dzisiaj będę go zabierać. Ale jest fajnie, przy tym co się stało, przy takiej kolizji. Około trzech tysięcy złotych w części, no i auto jest z powrotem gotowe do jazdy. Dzisiaj je zabiorą, pojadą na przegląd i już wszystko będzie wiadomo. To tyle, jeśli chodzi o B sześć. Zostawcie łapkę, subskrypcję i czekajcie na kolejne filmiki. I cześć!